Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale ze Stajni Marzeń Zimowy Rajd. Kolejny odcinek, drugi, od razu nagrywany po tamtym. Mamy już medale i tutaj daj mi siana. Witaj Kalista, właśnie zorientowałam się, że skończyło mi się siano, które zwykle trzymałam przy parkurze w razie gdyby konie zgłodniały. Jak sądzisz, czy mogłabyś zjechać do stajni i przywieźć mi nieco siana? Pięć kostek powinno wystarczyć. Oczywiście, ja wiem gdzie to jest. Tutaj. I to już wiecie, to jest takie nieznajome już te tereny dla nas, ale może w przyszłości będą one znajome. Ja bym tak bardzo chciała zobaczyć te po prostu światy, e, wiecie, w S S-owym, w S S-owej wersji, tak? W S S-owym świecie już. Może kiedyś to nastąpi, bo przecież, jak dobrze pamiętamy, yy, pamiętamy, nie pamiętamy. Tam, gdzie, czekajcie, tutaj jest ten, jak to się nazywa? Boże. O, obserwatorium i tam jest kolejka i pod tą kolejką jest przejście, tam wiecie, gdzie stoją te buldożery i tak dalej. To tam jest przejście, tak jakby pod górami. I to jest gdzieś tutaj. Chyba. Albo tu, albo tu. Już nie pamiętam, czy tu, czy tu. Ale chyba tu. Gdzieś. Pod górami jest to przejście. Więc może, wiecie, to jest otwarta furtka dla S S O, że yy, po prostu otworzą kiedyś ten świat. Wiecie, zmieniony. Dziękuję Ci, teraz będę mogła sprawić trochę przyjemności koniom po ciężkim treningu na parkurze. Dobra. sześćdziesiąt, Boże. E, dobra, e, dziesięć, niech będzie. dziesięć, kolejne, dziesięć, kolejne. E, dziesięć też niech będzie tu. Już. I dziesięć tu. E, I skoki, myślę, bo tutaj... Dobra, nie będzie tak. Bo tutaj będą dużo skoków. Tu, jak już pamiętam, to będzie główne, to są skoki. <laughs> Po prostu, jak w, w jesiennym galopie był bieg przełajowy, wiecie, wszystko, skoki i biegi w ogóle, to tutaj głównie skoki. Więc na to będę stawiała, żeby po prostu było dobrze to ogarnięte.
Bo musimy wysoko skakać. <laughs> Na dobrą sprawę. Dobra. E, trzeba ogarnąć e, konia. E, trzeba nakarmić je wszystkie. Tu musimy zarobić po prostu pieniążki, bo potrzebujemy tego. Jak to się nazywa? Oczywiście wszystko tu muszę usunąć. Potrzebujemy siana, a do siana trzeba pieniędzy. Możesz. Dziękuję. Dobra, tu mamy ten wyścig, to nie... Nie pamiętam, ile tu mamy poziomów, ale mam wrażenie, że jest dość sporo poziomów. Przynajmniej dla nas. Tutaj. Dobra. I od razu napełnimy też nasze wiaderko. Nie wiem, gdzie ono trzyma to wiadro. No ale już dużo, du-, dużo tutaj mamy tych kropeczek, jak widzicie. No i dobra, to wam przyspieszę, bo czyszczenie konia to też nie jest jakieś ekscytujące. Ekscytująca rzecz. No i dobra. Idziemy kupić sianka. O, tutaj już zachodzi nam słońce. Troszkę. E, o, tutaj ustawię sianko. Dobra. I sianko za dziesięć, dobra. <clears throat> O, i jedno takie dodatkowe, jak teraz po prostu musimy nakarmić. Tutaj mamy bryczesy, dobra, no to są za darmo. E, mamy tutaj rękawice, jazda cztery. To niech będzie. I, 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 i... Potrzebujemy butów. A, czekaj, to jest dla początkujących. Buty dla początkujących. Kontrola, kontrola trzy, kontrola dwa. To niech będą te. Damy kurtkę. Kurtkę, tak. Kurtkę dziesięć, jazda cztery, kontrola cztery.
Może to byśmy zieloną kupili? Maybe. To teraz się przebierzmy. Bryczesy, butki i rękawiczki. Te zostawiam. To możemy sprzedać. I to też możemy sprzedać. Jeszcze kurtka. I się ogarnie. Dobra. Tych butów nie potrzebujemy, tak. <coughs> I nie mogę. Ale gołe rączki sobie zostawię. <laughs> Na ten moment. Dobra. Oj. I idziemy ogarnąć konia sobie. To trzeba go nakarmić, napoić. Bardzo, do, do, bardzo napoić trzeba. O, moje dziecko się właśnie obudziło. To była krótka drzemka. <laughs> Bardzo krótka drzemka. Niestety. <clears throat> No ale trudno. Okej. A dasz mamie dokończyć? Tak, chcę brązowy medal, bo srebro i złoto będę robiła sama. <clears throat> Coś mnie chrypka złapała. Więc zakończymy po prostu ten odcinek tym wyścigiem. W razie czego jakbyś się zaczęła tu płakać, to wam dźwięk po prostu wyłączę i przyspieszę. <laughs> Bardzo po prostu nie chciała, żeby na filmach po prostu było słychać, jak ewentualnie płaczę czy coś. No, może teraz słyszycie jej takie, mm, nie wiem, stękanie trochę. No to jednak jest okej, ale płaczu nie chcę, żeby po prostu było słychać, co nie? Na razie grzecznie sobie leży. Smoczka nie chcę. To była taka krótka drzemka, nie wiem, no poprzedni odcinek, no i ten. Takie trzydzieści minut bym powiedziała. Drzemki. I koniec. No ale co się dziwić, ono od, od ósmej, czekajcie, nie, od dwudziestej chyba trzeciej my się położyliśmy spać. Od dwudziestej trzeciej do piątej spała i od piątej trzydzieści tak jakby do ósmej, tam piętnaście, coś takiego. I od tej ósmej trzydzieści, jak ją nakarmiłam, to spała do prawie dwunastej. Więc wiecie, teraz to matka nie będę spała. <laughs> Teraz też będzie koniec spania. Powinnam z nią wyjść na spacer, żeby ona sobie zasnęła. O. Ale jest zimno. Wczoraj byłyśmy na spacerze i nie chcę wychodzić <laughs> dzisiaj. Dzisiaj naprawdę mi się nie chce wychodzić. Jutro wyjdziemy, jak może będzie lepsza pogoda.
I tyle. No, powie, panie, chyba nam się uda. Zajęła się zabawkami wiszącymi się, patrzy na nie. Więc nam się raczej uda właśnie ogarnąć ten ostatni odcinek tutaj, ten drugi. Jest sukces. Jest sukces, że nagrałam dwa odcinki. Prawda? No. To jest sukces, naprawdę. <laughs> Dla mnie. Doskonale, jesteś dobrym miejscem. Oto twój brązowy medal. No i tutaj mamy brązowy medal. No i dobra, ja srebro i złoto zrobię poza kamerami. Właśnie. Żegnam się z wami. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. Piszcie komentarze. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!